Wszystkie zespoły są super. Nie no, no oni tak grają, że no po prostu chce się żyć. Nie ma się sześćdziesiąt, tylko ma się czterdzieści lat. Życie, nasz urlop, w ogóle. To jest sposób na życie.
Pogniewał się już wieczora, zimna rosa padała. Darował mi złoty pierścień, jam go przyjąć nie chciała.
Okazuje się, że wśród wielu cyklicznych imprez plenerowych organizowanych w Środzie Śląskiej jest także miejsce na typowo folklorystyczną. Potwierdzają to zdecydowanie mieszkańcy. Pani Bożenie Paściak ze Środy Śląskiej głównie podoba się to, że zespoły ludowe nie muszą się stroić, po prostu wchodzą na scenę i grają. Ale też ważna jest dla niej lokalizacja i miejsce, w którym się odbywa festiwal, jest według niej idealne.
Podoba, że jest wyniesione z miasta.
Cała buzi zaczęła się wyśmiewać. Nie dam ci, nie dam ci, bo by było znać. W niedzielę po sumie obiecała dać mi buzi. W niedzielę po sumie obiecała dać. W niedzielę po sumie obiecała dać mi buzi. W niedzielę po sumie obiecała dać.
Się Kaziu dalekie drogi, a ja
W tej chwili zbieramy pieniążki na pomoc dla dzieci. W zeszłym roku udało nam się zrobić kilkanaście wyprawek, plecaki i w tych plecakach było wyposażenie, były tam długopisy, piórniki, zeszyty, tam kilka jakichś książeczek nam się udało. Także w zależności jak po prostu pozyskamy pieniążki, tak po prostu obdarujemy dzieci w tym roku na rozpoczęcie roku szkolnego. Chcemy to zrobić yy, dla dzieci od pierwszej, od pierwszej do trzeciej klasy.
Państwa bardzo serdecznie, chcielibyśmy Państwa wszystkich bardzo serdecznie pozdrowić i życzyć miłej zabawy. Jesteśmy grupą z Saterlandu, z naszej z gminy partnerskiej ze Środą Śląską.
Nieco inny charakter imprezy od razu znalazł aprobatę nie tylko wśród mieszkańców. Jej założeniem jest propagowanie kultury ludowej, integracja i ciągłe poszerzanie międzynarodowej współpracy z gminami partnerskimi, więc zamierzony cel został jak najbardziej osiągnięty.
A tej chatce mówi góral, zbiera się, wyruszy świat. Czemu zbierasz się, góralu, czemu smutną minę masz? Czy ci tęskno za górami, czy góralkę w sercu masz? Czy ci tęskno za górami, czy góralkę w sercu masz? Bo Środa Śląska to miasto me, które szczęśliwe życie chce. Ryneczek mały, kościół i trzy, pomnik Rolanda, kwiaty i my. My inni mają pieniędzy stos i skarby, które przyniósł im los. My mamy Środę i ja i ty, szczęśliwszych nie ma takich jak my.
Dziewczyna wodę brała, brała wodę ze źródełka, naczerpała pół wiaderka.
Moje nazwisko Nawara Jerzy, jestem z gminy Wołów, a dokładnie mieszkam w miejscowości Domaszków. Od siedemnastu lat zająłem się pszczołami, sprawia mi to wielką przyjemność. Prowadzimy w tej chwili z żoną pasiekę o wielkości stu piętnastu uli, czyli sto piętnaście rodzin pszczelich. Muszę przekazać taką jed-, takie jedno hasło do ludzi. Ludzie, jedzcie miody nasze, polskie, miody prosto od pszczelarza. Dajcie spokój tym miodom biednym, które wiszą w tych hipermarketach pochodzących yy, z Chin. Weźcie i spróbujcie miodów od pszczelarzy, prosto, prosto od pszczelarzy, bez żadnych pośredników. Jest to najlepszy, najzdrowszy wybór i myślę, że najlepsze, co może być dla zdrowia, bo śmiem twierdzić, że jest to ostatni produkt naprawdę ekologiczny, to jest właśnie miód.
Mała biała chusteczka nie lubi kochaneczka. Siedzi dziewczyna, płacze, siedzi dziewczyna, płacze, kiedy cię znów zobaczę. Siedzi dziewczyna, płacze, siedzi dziewczyna, płacze, kiedy cię znów zobaczę.
Strumyk przez zielony las. Skończył się już dla mnie kawalerski czas. Teraz tylko czasem proszę was, kiedy żonka mnie nie słyszy, śpiewam sobie jak najciszej. Cicha woda, brzegi rwie, nie wiesz nawet jak i gdzie. Nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody.
Najlepszy sposób na życie.
Zespoły folklorystyczne.
Co sa stalo novie, Utopil sa šohaj pri Hodoňském mlýne. Utopil sa šohaj Chodonské mlýně. Zatopit začal, na svou milou volá, Zatopit začal, na svou milou volá. Podaj mi ručenku, topit sa mě nedaj, podaj mi ručenku, topit sa mě nedaj. Byl na třetí den, vyšel na vodičku, byl na třetí den, vyšel na vodičku, přišla jeho milá, podaj mu ručičku, přišla jeho milá, podaj mu ručičku. Košulenka tenká na břehu ležela, košulenka tenká na břehu ležela. Proč se s ním koupal, když byla neděla, proč se s ním koupal, když byla neděla.